Myślisz, że to szlachetność, poświęcenie dla miłości? Sprawdźmy, czy to nie maska dla twojego współuzależnienia. Jesteś mistrzem w odkładaniu swoich potrzeb na później. Zawsze jest coś ważniejszego, jego zły dzień, jej problemy, ich samopoczucie. Twoje pragnienia leżą zakurzone na dnie szafy. Czujesz się wartościowy tylko wtedy, gdy kogoś naprawiasz. Jego chaos staje się twoim celem, a jej dramat twoją misją. Bez tego czujesz paraliżującą pustkę i bezużyteczność. Paniczny lęk przed odrzuceniem dyktuje każde twoje słowo i ruch. Zgodzisz się na wszystko, zaakceptujesz najgorsze traktowanie, byle tylko nie zostać samemu. Samotność przeraża cię bardziej niż toksyczność. Twoje granice zatarły się tak dawno, że nie pamiętasz, gdzie kończysz się ty, a zaczyna druga osoba. Jej nastrój staje się twoim nastrojem, a jej problemy pożerają twoją energię. Bierzesz na siebie odpowiedzialność za uczucia, wybory i błędy innych. Mówisz my nawet wtedy, gdy to on lub ona zawiniło. To tarcza, która chroni ich, ale niszczy ciebie. Ignorujesz wszystkie czerwone flagi. Twoi bliscy widzą prawdę, ale ty tworzysz iluzję, że wszystko jest pod kontrolą. Bronisz tej relacji, bo jest jedynym znanym ci polem bitwy. Myślisz, że kontrolujesz sytuację, pomagając i ratując. W rzeczywistości to twoja potrzeba bycia potrzebnym kontroluje ciebie. Jesteś marionetką we własnym teatrze. To nie jest miłość. To głód akceptacji. To współuzależnienie, bolesna prawda, która jest jedynym kluczem do odzyskania wolności i samego siebie. Brzmi znajomo. Jeśli tak, nie jesteś sam. Daj znać w komentarzu, który punkt uderzył najmocniej i subskrybuj, by zacząć drogę do prawdziwej wolności.